Witam Was serdecznie w nowym tygodniu. Stajemy wobec nowego wezwania, nowego fragmentu, bo staramy się co tydzień przyjąć jako pewien kierunek naszego działania nowy fragment z Pisma Świętego i próbować wcielić go w życie. Czy można żyć w naszej codzienności nie myśląc? Wydaje się to niemożliwe. Przecież sytuacje wręcz same od nas wymagają tego, abyśmy w jakiś sposób myśleli, oceniali. Przede wszystkim, żebyśmy działali z pewnym rozmysłem. To, jak myślisz, jaki jest sposób myślenia charakterystyczny dla ciebie, to wydaje się być też ciekawy temat do przepracowania. Pewnie zastanawiasz się, co ma to wszystko wspólnego z dzisiejszym fragmentem. Otóż przekonajmy się, co ma do zaproponowania w kwestii myślenia dzisiejszy nowy fragment. Zatem zapraszam Was. Krótkie intro, słowo i dzisiejszy odcinek. Przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu miłe i co doskonałe. Myślę, że każdy z nas chce w jakiś sposób, w sensie chrześcijan, chce postępować zgodnie z wolą Pana Boga, rozpoznać Jego plan względem swojego życia i starać się ten plan rzeczywiście wcielić w swojej codzienności. Zatem pierwsza kwestia, nad którą od razu zastanówmy się wspólnie, to w jaki sposób myślisz. Do wyboru mamy dwie rzeczy. Z jednej strony stoi opcja, że dostosowujemy się do tych systemów myślenia, które są wokół nas, które wywołują w nas na przykład jakieś sytuacje, zdarzenia. Z drugiej strony mamy przed sobą swój sposób myślenia, a więc moje myśli, moja ocena, moja charakterystyczna, indywidualna, bardzo osobista myśl, która dotyczy jakiejś konkretnej sprawy. Czy raczej dostosowujesz się, czy masz swój wypracowany sposób myślenia? Zauważ, że każda sytuacja wywołuje w nas jakieś tam wrażenia, a więc myślimy o jakiejś sytuacji, bo myśląc zaczynamy w jakiś sposób też reagować, działać. A więc ty myślisz, a twoje ciało podąża za tym, co myślisz. Ta zależność między myśleniem a działaniem na przestrzeni czasu, pewnego ćwiczenia, pewnego działania wprowadza konkretne nawyki do twojego życia. A więc można się zastanowić, czy ćwicząc, trenując niejako swój sposób myślenia, można wpłynąć na działanie, można wpływać na konkretne nawyki w swoim życiu. Są sytuacje nowe w naszej codzienności i pewnie zauważyliście, że gdy przychodzi coś nowego, to bardziej angażujemy swój sposób myślenia. Skupiamy się na konkretnym zadaniu, staramy się starannie je wypełnić, ale z czasem, gdy powtarzamy to zadanie, gdy to zadanie staje się dla nas już łatwiejsze, kiedy je bardziej rozumiemy, kiedy już jesteśmy w tym zadaniu wyćwiczeni, to okazuje się, że myślenie już staje się słabsze. Działamy troszkę tak automatycznie. I właśnie chyba te sytuacje też pokazują, że trzymamy się gotowych rozwiązań, pewnych schematów, które nam towarzyszyły, pewnego sposobu myślenia o pewnych sprawach, które się zmieniają. Jeśli my nie będziemy aktualizować pewnego sposobu myślenia, nie będziemy go odnawiać w swoim życiu, to czasami może się wydarzyć tak, że ten mój sposób myślenia już jest przestarzały, że nie jest on aktualny wobec sytuacji, że on nie jest adekwatny wobec konkretnej sytuacji, którą przeżywam. Stąd ten dzisiejszy fragment, mam wrażenie, że nawołuje nas do tego, abyśmy dali się przekształcić. A więc w sensie chrześcijańskim pozwolili, żeby rzeczywiście Pan Bóg ze swoim światłem wszedł w nasz sposób myślenia. Jeśli oczywiście na to pozwolimy, na to przyzwolimy, wejdzie w rzeczywistość naszego myślenia i rzuci swoje światło. A więc będziemy mieć okazję rzeczywiście zaktualizować pewien swój punkt widzenia, pewne swoje myślenie na temat konkretnej sprawy, a dzięki temu będziemy potrafili wyciągać nowe wnioski, w nowy sposób postępować, a więc jak najbardziej aktualizować swoje życie i swoją postawę wobec swojego życia. Ten dzisiejszy fragment zaprasza nas do bardzo specyficznej drogi, do rozpoznawania woli Bożej przez odnawianie swojego umysłu. A więc pierwsza rzecz, która mi się tutaj kojarzy, to kwestia taka, żeby umieć stracić to, co jest w nas. Ten dotychczasowy sposób myślenia, ten dotychczasowy sposób postrzegania pewnych spraw, rozwiązywania ich na rzecz czegoś odnowionego. Bo jeśli chcemy rzeczywiście odnawiać coś w swoim życiu, to nie powinniśmy wrócić do takiego myślenia, jak było kiedyś. Stąd nasze odnawianie umysłu, odnawianie naszych myśli wymaga konkretnego planowania. Jeśli pragnę rzeczywiście odnawiać w sobie pewien sposób myślenia na tematy różnych sytuacji w moim życiu, muszę zdecydować, jak i o czym będę myślał w konkretnej sytuacji. I ciekawą rzeczą jest to, co proponuje autor tego dzisiejszego fragmentu w tej drugiej części, żebyśmy zrozumieli, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu miłe, co doskonałe. W mojej wyobraźni, gdy słyszę te słowa, rodzi się taki obraz trzech sit i każde z nich ma inne oczka. I przelatuje pewne rzeczy przez te trzy sita i pozostaje to, co jest rzeczywiście najważniejsze. Pierwszym sitem jest pytanie, co jest dobre. Drugie, co jest Bogu miłe. I trzecie, co jest doskonałe. Kiedy popatrzę na swoje życie, kiedy mam się zaangażować w pewną rzecz, mogę zadać sobie pytanie, czy to jest dobre? Tak, to zaczynam działać. Drugie pytanie, czy to jest miłe Bogu, miłe drugiemu człowiekowi? Tak. Mogę działać dalej. Jeśli staję wobec trzeciego pytania, czy to jest doskonałe, a więc czy wybieram najlepszą z opcji realizacji jakiegoś zadania, to oczywiście postępuję dalej. Te trzy rzeczy muszą istnieć razem. Co jest dobre, co Bogu miłe, co doskonałe. A więc kiedy podejmiesz się w tym tygodniu jakiejś sytuacji, chociażby odnawianie swojego myślenia w jakichś tam kwestiach, to zastanów się, czy twoje myślenie jest dobre, czy to jest myślenie Bogu miłe i czy to jest doskonałe myślenie. Zatem Spróbujmy pozwolić Panu Bogu się przekształcić. Pozwalajmy Mu na to, aby te sytuacje, które się będą toczyć w naszym życiu, w jakiś sposób sprowokują nas do tego, abyśmy odnowili swój sposób myślenia. Może są jakieś konkretne kwestie, które tego wymagają, które dotyczą nas, naszej osoby i naszego życia codziennego. Zatem życzę Wam dobrego tygodnia, pięknych sytuacji, w których rzeczywiście odnajdziecie nowy, lepszy, doskonalszy, miły Bogu sposób myślenia wobec swojego życia.